Mimo obietnicy minister zdrowia Ewy Kopacz, chorzy na raka nadal nie mają dostępu do najskuteczniejszych, nowoczesnych terapii niestandardowych. Narodowy Fundusz Zdrowia przyjmuje wnioski w sprawie takiego leczenia, ale nie chce za to leczenie płacić.
Ministerstwo Zdrowia, które nadzoruje fundusz, już cztery dni temu wysłało do N F Z pismo, w którym zaleca, by leczenie onkologiczne finansowane było na starych zasadach.
Mam nadzieję, że jest to tylko w tej chwili zły przekaz, natomiast nie wyobrażam sobie, że nie wykonują zaleceń ministra zdrowia, czyli pani minister Ewy Kopacz.
Zdaniem funduszu zalecenie jest niewystarczające. Minister zdrowia musi zmienić przepisy.
Minister zdrowia musi podjąć jednoznaczną decyzję co do tego, jaki lek ma być finansowany, a jaki nie. My czekamy na tę decyzję.
Fundacja Gwiazda Nadziei, która pomaga chorym na raka, złożyła wniosek do N I K i prokuratury o zbadanie, dlaczego N F Z nie